Dziś będzie dziesięć akcji anonimowych. Numer dziesięć. Starcie z Halem Turnerem. Hal Turner był bardzo znanym speakerem radiowym słynącym z rasizmu oraz negowania istnienia Holokaustu. Z uwagi na swą radykalną postawę stał się on celem Anonymous. W grudniu dwa tysiące szóstego hakerzy zamknęli dostęp do jego strony, to kosztowało go wiele tysięcy dolarów. Mimo iż prezenter próbował zdyskredytować organizację w swych programach, w ogólnym rozrachunku odniósł on porażkę. Dziwić może fakt, że niepoprawni politycznie Anonymous wzięli go na cel. Numer dziewięć. Chińskie cyberataki. W roku dwa tysiące jedenastym U S A stało się celem wielu wirtualnych ataków, w wyniku których włamano się na konta kilku przedstawicieli rządowych, co naraziło kraj na niebezpieczeństwo. Tożsamość atakujących związanych z chińską armią została wykryta w dużej mierze dzięki pomocy Anonymous. Aktywiści zhakowali forum dyskusyjne używane przez atakujących i zgromadzili informacje na temat czterdziestu tysięcy jego członków. Zdobyte dane Anonymous przekazali firmie Mandiant, odpowiedzialnej za systemy bezpieczeństwa. Była ona w stanie wypracować technologię obrony przed przyszłymi atakami. Numer osiem. Irańska cenzura. Mające miejsce w dwa tysiące dziewiątym roku wybory prezydenckie w Iranie stanowiły dość kontrowersyjne wydarzenie. Liczne protesty związane były z domniemanym oszustwem wyborczym prezydenta Mahmuda Ahmadinejada. Rząd kraju dołożył starań, by zataić istnienie demonstracji w celu uniemożliwienia zagranicznej pomocy dla opozycji. Sprowokowani tą niedopuszczalną formą cenzury Anonymous we współpracy z irańskimi hakerami stworzyli specjalną stronę, której udało się zgromadzić dwadzieścia dwa tysiące wspierających na całym świecie. Mimo iż protesty zostały w końcu stłumione, dzięki działaniom aktywistów udało się doprowadzić do wymiany informacji między Iranem a resztą świata. Numer siedem. Ugandyjska homofobia. Pomimo liczącej pół miliona osób społeczności gejowskiej w Ugandzie, bycie homoseksualistą jest w tym kraju nielegalne i grozi dożywotnim więzieniem. W dwa tysiące dwunastym Anonymous wystosowali list otwarty do premiera Ugandy, zawierający stwierdzenie, że jego dotychczasowe praktyki dyskryminacji dostatecznie ich obrzydziły. Anonymous równocześnie okazało wsparcie dla uczestników Tygodnia Praw Gejów. Mimo iż homofobia wciąż stanowi w Ugandzie dominującą doktrynę, działania aktywistów pomogły uczynić pierwszy krok w stronę zmian. Najciekawsze jest to, że trudno określić, jakie poglądy polityczne mają tak naprawdę Anonymous. Numer sześć. Nigeryjska bieda. W roku dwa tysiące dwunastym rząd Nigerii zniósł dopłatę paliwową, co w praktyce uniemożliwiło znacznej części populacji efektywne przemieszczanie się. Od samego początku dwa tysiące trzynastego Anonymous wraz z Ludowym Frontem Wyzwolenia oraz nigeryjskimi cyberhaktywistami rozpoczęli uporczywą kampanię wymierzoną w rząd tego kraju.
Włamali się oni nawet na stronę komisji dotyczącej spraw przestępczości gospodarczej, grożąc ujawnieniem danych w przypadku odmowy rządu przeciwdziałania biedzie, braku edukacji oraz złej służbie zdrowia. Numer pięć. Judge Rotenberg Center. Mieszczące się w Massachusetts centrum zajmuje się leczeniem autyzmu, schizofrenii oraz syndromu bipolarnego. Szkoła znana jest ze stosowania okrutnych metod, między innymi głodzenia pacjentów oraz stosowania elektrowstrząsów dwudziestokrotnie silniejszych niż policyjne paralizatory. Pięcioro dzieci poniosło w szkole śmierć. W roku dwa tysiące dwunastym Anonymous zhakowali stronę centrum i podali do ogólnej wiadomości imiona i adresy zarządu oraz sponsorów szkoły w nadziei, że czyn ten powstrzyma stosowane w placówce nieludzkie praktyki. Numer cztery. Westboro Baptist Church to kontrowersyjne zgrupowanie religijne znane jest z propagowania mowy nienawiści, homofobii i antysemityzmu. Jego przedstawiciele pojawiają się często na pogrzebach gwiazd oraz zgrupowaniach publicznych. Kiedy w roku dwa tysiące dwunastym ogłosili oni zamiar pikiety podczas pogrzebów dwudziestu sześciu ofiar strzelaniny w szkole Sandy Hook, Anonymous zdecydowali się działać. Pomimo boskiej ochrony nad stroną internetową kościoła, hakerom udało się dość szybko ją zaatakować. Umieścili oni następnie na sieci dane osobowe członków organizacji z żądaniem zaprzestania dalszych antagonistycznych działań. Z tego powodu, jak również pod wpływem nacisków opinii publicznej, nie zorganizowali oni pikiety. I bardzo dobrze. Numer trzy. ISIS. Po paryskich atakach w listopadzie dwa tysiące piętnastego, w których to zamordowano sto trzydzieści osób, Anonymous ogłosili, że są oni w stanie wojny z państwem islamskim. Od tego czasu włamali się oni na liczne strony związane z ISIS, jak również zidentyfikowali i doprowadzili do zamknięcia ponad trzech tysięcy kont na Twitterze związanych z grupą terrorystyczną. W grudniu dwa tysiące piętnastego Anonymous ogłosili, że udało im się pokrzyżować plany zamachu we Włoszech. Dodatkowo aktywiści opublikowali przewodnik mający pomóc innym w cyfrowej walce z ISIS. Numer dwa. Oszustwa wyborcze. Podczas amerykańskich wyborów prezydenckich w dwa tysiące dwunastym Anonymous wypuścili oficjalne wideo, w którym odnosili się do planów republikańskiego stratega Karla Rove dotyczących oszustwa wyborczego na korzyść Mitta Romneya. Kiedy zwycięstwo Obamy zostało podane do publicznej wiadomości, Rove doznał szoku, nie mogąc uwierzyć w rezultat głosowania. Jego reakcja jedynie podsyciła teorię na temat ustawiania głosów w tak zwanych niepewnych stanach, jak na przykład Ohio. Po wyborach hakerzy ogłosili, że stworzyli specjalną barierę mającą uniemożliwić machinacje w głosowaniach. I numer jeden. Lolita City. Jednym z najbardziej moralnie wzniosłych celów działania Anonymous była vendetta przeciw dziecięcej pornografii. W dwa tysiące jedenastym aktywiści włamali się i zdjęli ponad czterdzieści stron zawierających dziecięcą pornografię, w tym jedną z największych, tak zwane Lolita City.
Dodatkowo Anonymous opublikowali informacje na temat tysiąca pięciuset dziewięćdziesięciu użytkowników strony, które przekazali policji w celu dalszego dochodzenia. Za to działanie Anonymous nie zyskali jednak powszechnej aprobaty, gdyż, jak twierdzi policja, ich działania mogły zakłócić toczące się już postępowania. Kliknij tutaj, jeśli chcesz poznać dziesięć faktów na temat Anonymous. trzy, dwa, jeden, piona!